Witajcie w kolejnym odcinku. Pewnie wielu z Was moje filmy ogląda przez laptop. Jednak na pewno są tacy, którzy oglądają na telewizorze. Dzisiaj zabieram Was do domu pełnego telewizorów. Zobaczcie, tutaj muszę wejść oknem, a na samym wejściu widzimy mnóstwo, mnóstwo odbiorników telewizyjnych. Teraz momencik, muszę tylko tutaj wejść. Momencik, muszę zdjąć plecak. O. No widzę, że to będzie utrudnione chodzenie, ale no tutaj mamy jakieś nawet pianinko małe. No jeszcze po telewizorach nie chodziłem. O kurczę. Zobaczcie, tutaj te telewizory chyba pospadały nam z góry. Tu jak widzimy, strop się zawalił. U góry też jest pełno telewizorów. Ho. Jak tam u góry? No nic. Przedzieramy się dalej. Hu, hu, hu. O kurczę. Zobaczcie to. Kolejny pokój zawalony telewizorami. Wszystko wkoło pełne telewizorów. Kolejny pokój. Co nawet tam nie idzie wejść. Może tędy spróbuję zejść na dół.
Nie wiem, to jest szok dla mnie. To są normalnie setki i setki telewizorów. Kurczę, jak ja polecę na dół, to to nie będzie fajne. Zobaczcie, kolejny pokoik z dziesiątkami odbiorników. Nie mam pojęcia, czy był tu jakiś warsztat naprawiający te telewizory, ale najprawdopodobniej są to wszystkie stare odbiorniki. No i można powiedzieć, że prawie po dach wypełnione jest to telewizorami. Tam jeszcze mamy nawet piwnicę. Zobaczę, czy uda się tam zejść. Te schody mi przynajmniej nie pozwolą tam zejść. Potem to się na pewno zapadną. Wejdziemy do góry. No, eksploracja dla mnie jest troszeczkę trudna, bo tutaj troszeczkę mi jest ciężko chodzić. Nie wiem, czy stając na jeden czy drugi odbiornik, to się potem nie zapadnie. O, i tam widzimy, ktoś biega po telewizorach. Dzień dobry, panie Piotrze.
Siemano.
Czy pan chciał kupić u mnie jakiś telewizor?
Jedno jest pewne, że na pewno będzie na czym oglądać.
<laughs>
<laughs> Kurwa, zobacz, co tu się dzieje.
To są setki, setki telewizorów.
Można w setkach liczyć, spokojnie.
No.
Ale to mi bardziej przypomina na magazyn niż dom. Coś mi się tak wydaje, idę zobaczyć jeszcze na dół. Ale tam chyba ta sama sytuacja.
Tak, u góry jeszcze piwnica jest.
Jeszcze piwnica jest?
Tak.
No to na pewno zerkniemy.
Ja nie wszedłem do piwnicy, ty może wejdziesz.
O kurde.
Na górze też są?
Tak, ale niewiele.
W tym przypadku niewiele może oznaczać 50.
Dokładnie.
<laughs> No, ale tu nie będę wchodził. Ta podłoga taka troszeczkę jest niepewna.
U mnie, w odróżnieniu do Piotra, zawsze jest rozsądek. Prawie zawsze. Uff, to stąd wyjdziemy. Powiem, że duszno jest, ciężko mi się tu oddycha. Uff, astma daje znać o sobie. Zobaczcie, jakie tu są marki telewizorów. Sierra. Tutaj mamy nie wiemy co. Zobaczcie, w dół tam widać światło. Tam jest Piotr. Już nie chcę na ten teleskop nadepnąć, żebym się nie pokaleczył. Ojej. Mówię, eksploracja dość ciekawa. Jeszcze chcę zobaczyć, jakie nazwy tych sprzętów. Tu jest Sharp. Tu mamy ITT. No ale są tu już odbiorniki totalnie z poprzedniej epoki. To już nawet nie ma szans, żeby z nich cokolwiek zrobić. Ale zawalone są wszystkie pokoje. Widzimy, z sufitu farba już odchodzi sama. Także te odbiorniki już tutaj naprawdę kupę, kupę lat muszą leżeć. No jak widzicie, nawet pod ciężarem tych telewizorów pozapadały się stropy. Oczywiście to nie same telewizory są winne, bo dziura w dachu i wilgoć zrobiły swoje. No a tu jak widzicie, w ogóle podłogi nie ma. I na resztce tej podłogi, która tam została, są także telewizory. No tam nie będę się pchał. Zresztą nawet nie widzę sensu. Może popatrzcie sobie na te <laughs> odbiorniki. Tam jeszcze kawałek mebelka, jakiś kredens. Widzę szkło na półkach stoi, a tam nawet nie ma szans dotarcia. Tutaj ten dom pewnie czeka taki los, że przyjedzie buldożer i wszystko zrówna z ziemią. Tutaj nawet nie ma co stąd zabrać. No taka kolej domów, które są pozostawione na pastwę losu.
No ja w tym miejscu będę się z Wami żegnał. Dziękuję za wspólny, miły wieczór i przesyłam moc pozytywnej energii, życząc udanego tygodnia. Zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.